I witam was serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Em, przeprawiliśmy się przez bandytów. E, w poprzednim odcinku tak w ogóle, jeszcze zanim byli ci bandyci, poznaliśmy Bourbona, który musiał się dostać na sąsiednią stację. Nam to jak najbardziej na rękę, ponieważ zawsze to bezpieczniej podróżować z kimś. Em, no ale niestety musieliśmy się przeprawić przez opuszczone, właściwie to przeprawiamy się cały czas przez opuszczone tunele, w które, przez które nikt nie podróżuje. Em, no jak widzicie niestety, czy jak widzieliście, starliśmy się z bandytami. Nie wiem, czy to przez to, że byłem za mało ostrożny, może uaktywniłem jakąś pułapkę, nie mam pojęcia. Może tak po prostu musiało być, że doszło do walki z nimi i teraz natknęliśmy się na ten, e, powiedzmy, most. E, most, przez który trzeba przejść. E, myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciężkie wyzwanie, no ale postaram się to zrobić. Nie wiem, jak to się skończy, bo w dole nie jest, e, za fajnie. Holy shit. Maska, maska, dobra. Zakładamy maskę, patrzymy, ile mamy czasu. Dobra, trochę jest. Co się tutaj dzieje? W ogóle Bourbon brzmi jak, e, jak głos ze Stalkera. Okej, coś już tam widzę. Wypad. Wypad, wypad. Holy shit. Cholera. Ależ one są wytrzymałe, skubańce. O nie, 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 nie. Zabawimy się w kotka i myszkę? Okej, udało się, udało się. Mam nadzieję, wiecie co, mam nadzieję, że nie tracimy pocisków, jeżeli przeładowujemy zbyt wcześnie. Mam nadzieję, ale mogę się mylić, także... Gdzie on polazł? Skubaniec już jest tam. My musimy naładować naszą latarkę. Yy, dobra, ja tutaj nie zostaję, nie mam... Cholera. Holy f... Dobra, coś tam się jeszcze czai. Jak tam nasze filtry? Dadzą radę jeszcze. Za to ta broń jest strasznie słaba, z tego co widzę. Tak, zdecydowanie za słaba. Dobra, chyba postawimy jednak na strzelbę. Okej, sam sobie poradził. Skubaniec. Dobra. Nie chcę tutaj zostawać sam. Nie byłoby to zbyt mądre. Dobra, prowadź, prowadź w takim razie. Chyba nas jeszcze ścigają.
Это боевая дрезина Ганзы. Ищу братву.
Dobra. Okej, okej, okej. Ja zgaszę latarkę. Ktoś tam jest. Czy ja mam się udać teraz niżej? Czy ja mam coś zrobić tutaj?
Dobra, wszystko dlatego, że nie przeczytałem.
Все, теперь все ништяк, можно идти.
Wszystko dlatego, że nie przeczytałem, co, co on powiedział. Lepiej być jednak ostrożnym tutaj. O nie. Kolejne rozbójniki. Cholera, oż ty dziadu. Prosto w... O Jezusie. Dobra, dwa pociski zwykle starczały. Przynajmniej na drezynie. Dobra, czy my tam możemy iść? Okej. No dobra. Eee, ciasne pomieszczenia, niedobrze. Ja mam iść pierwszy? Cholera. What the... Dobra, dobra. Ewakuacja.
Ну и качели, мать его, в бога душу!
W coś ty nas wpakował, stary. No naprawdę, nie pogardzę twoim kałachem po czymś takim. Będzie to naprawdę bardzo miły prezent. Dobra, przetrzyjmy sobie maskę. I... I co? Gdzie on polazł? Tam już jest. No dobra, nic tutaj nie ma, więc możemy iść spokojnie za nim. A tam jest jakieś wejście.
Обрушение тоннеля, мать его. И такая лестничка красивая рядом. Засада зуб дам. Ну и хрен бы с ним. За мной!
Chyba się trochę wkurzył, co? Och, cholera. My mamy iść tu? Dobra, wiesz co, Bourbon, dobrze było, żebyśmy coś wykombinowali, bo robi się bardzo niebezpiecznie. Cholera. Okej. Okej, dobra. No jest ciężko, powiem wam, że jest bardzo ciężko. Te stwory są strasznie wytrzymałe.
Dobra, gdzie on polazł? Znów nam zniknął z pola widzenia. Bourbon? Cholera, chyba nas zostawił. Naprawdę? Dobra, nie mógł się podzieć daleko, musi gdzieś tutaj być. E, chociaż wiecie co, mam wątpliwości w tym momencie. Jest, dobra. Tak się właśnie kończy szwendanie po metro samemu. Okej.
А черт, как будто нам упырей не хватало. Теперь еще и это кладбище. Артем, слышишь, ты пошарь там по жмурам, может, найдешь чего. И двинем.
No super. Wiecie co? Ja myślę, że będziemy potem świecić. O cholera. Dobra, czyżbyśmy się natknęli na kolejną anomalię? Wow. No dobra. Sio, muchy, sio.
Ох, хрена. Давай, открывайся.
Czy my możemy iść? Możemy.
Артем, мне что-то сердце ноет.
Aczkolwiek idzie to nam topornie.
Стрёмное это место. Помнишь наш уговор? Ну давай, давай.
Cholera. Jakieś niezdrowe wizje. Ja myślę, że to te grzyby.
Хорошая шуточка.
Dobra. Wiecie co? Ja, ja stąd chyba uciekam, bo...
Ай ты, милая моя красивая, я вернусь и покрашу тебя красочкой.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Смажу мою девочку.
Okej, nie potrzebujesz naszej pomocy, to dobrze.
Врата открываются. Великие темные врата.
Czy możemy zdjąć już maskę?
Я слышу зов. Повелевай мне.
Co tu się odwala? To przypomina emisję, ale to na pewno nią nie jest. I czemu nas ciągnie w tamtą stronę? Bardzo mi się to nie podoba. I wolę iść chyba tam w stronę bramy. A może powinniśmy iść w stronę światła? O cholera, im mocniej się staramy iść w stronę bramy, tym... Okej. Czyżby koniec gry? No dobra. Pierwsza śmierć, pierwsza śmierć w Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. No dobra, czyli jednak nie możemy iść w stronę czerwonego światła. Dobra, cały czas musimy iść tam. Okej, przeszukamy znowu ich. Mam nadzieję, że tym razem się uda. Czyli tym razem w stronę światła nie jest dobrym pomysłem.
Dobra, idziemy tam.
Артем, у меня что-то сердце ноет.
Holy shit.
Стрёмное это место.
Wygląda to rewelacyjnie, ale, ale i tak już wiem, że musimy od tego uciekać.
Ну давай, давай! Хорошая решеточка. Ай ты, милая моя красивая, я вернусь и покрашу тебя красочкой.
Pytanie tylko, co wywołuje tę wizję. Albo czarniej, albo...
И смажу мою девочку.
albo kolejna anomalia.
Врата открываются. Великие темные врата.
Ona chyba też jest pod wpływem tego, tej dziwnej wizji.
Я слышу зов.
Nie, nie, tym razem się nie dam.
Я внемлю тебе. Я твой раб.
Biegnij, Artem, biegnij, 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 biegnij. Biegnij. Udać się, udać się, udać się.
Еще ты повиноваться. Но продолжай пить, прошу тебя.
Tak jest.
Пой мне одному.
Okej.
А? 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 Что это за хрень со мной была? Артем, ты слышал это? Фух. Ну и песни.
Zdaje się, że to kolejna anomalia. Chyba że to te śpiewające rury, o których wcześniej Bourbon mówił.
Слаще Владимирского Централа. Но страшно.
Czy możemy ściągnąć już maskę? Chyba nie. Chyba nie. I coś nas definitywnie ściga. To chyba niedobry pomysł, żeby ładować y, akumulatory, ale... Cholera. Dobra, pozwólcie, bo... Tam jest coś do zdobycia? Czy mi się wydaje? Czy damy tam radę przeskoczyć? Wiecie co? Nie mam pojęcia, czy damy radę. Off. Dobra, to było niechcący. To było niechcący. Chciałem włączyć przybliżenie, ale nie wyszło. Wiecie co? Dobra, nie będę ryzykował, powiem szczerze. Nie będę ryzykował, wiem, być może warto by tam było przeskoczyć, ale nie wiem, czy to się uda. A nie chcę zaczynać jeszcze raz. Nie chcę zaczynać jeszcze raz, tak, dokładnie tak. Dobra, co tym razem na nas czeka? Hmm. Kolejny nieszczęśnik. Czyli jednak ktoś próbował tymi tunelami się przedostać dalej. I gdzie teraz? Prowadź, panie pilocie.
Ну вот и проспект Мира. Ты, главное, рта не раскрывай, папочка все сделает.
Czy to jest stacja? Tak to wygląda, tylko że wrota są zamknięte.
Люди, братва, откройте, прошу, не дайте помереть страшной смертью.
Czy my byliśmy tam na dole? Cholera. Tam chyba coś... Wiecie co?
Вы чё, оглохли? Нас тут сожрут сейчас!
Halo, halo?
Ублюдки! Кого вы за собой притащили? Упырей! Семен, заводи третий. Спасем этих
Okej, obudzili się.
Артем, держись!
Trochę pewnie w czasie.
Нам сегодня карта прет!
No dobra, zaczyna się znowu. O cholera. Szajse. Dobra. Jeden trup, dwa trupy. Dobra, przeładuję od razu. Wygląda na to, że nie marnujemy amunicji. O cholero. Wiecie co, wiecie co, wiecie co? Źle to robię. Dostałeś przecież dwoma pociskami. Nie, jednym, przepraszam, jednym. Cholera, cholera, robi się bardzo niebezpiecznie. Apteczka, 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 apteczka. Eee, pomóż, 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 pomóż. Pomóż.
Рожок меняю, в натуре. Мля, пусто!
Przydałoby się naprawdę coś szybkostrzelnego.
Слушайся его, эти ребята вообще юмора не понимают.
Okej. No dobra.
Какая встреча!
Uff, naprawdę cudem się udało przeżyć. No na pewno nie dzięki moim zdolnościom.
Собственной персоной. А я уж и не надеялся, что свидимся. Семен, смотри, как кто к нам пришел. Вот хрень! Мы вляпались, пацанчик. Э, Михалыч, какая встреча! А я как раз к тебе лыжи мылил.
Dobra, zamiast może pogawędki,
Слышали, мужики? Накрывайте на стол серебро.
to może byśmy się już przedostali na stację, co?
К нам Бурбон в гости пожаловал. Бурбон, ты только не нервничай и никуда не уходи. Мы сейчас закончим с этой мелюзгой, а потом уж займемся крупной рыбкой. Помнишь, где меня ждать?
Да помню, помню.
Уверен? А то могу и напомнить, если что.
Dobra, to było niechcący, jak zwykle.
Уверен.
No dobra, co teraz, panie i panowie?
Och, mam nadzieję, że będzie trochę bezpieczniej, a przynajmniej dużo bezpieczniej. Solidne wrota. Okej, ja też mam e, założyć ręce za głowę. To trochę niemożliwe.
Никогда прежде я не видел такого базара.
Dobra.
На нем можно было купить вообще все, что угодно. Жаль, Бурбон задолжал денег солдатам Ганзы и не хотел задерживаться.
No tak, czyli najwyraźniej Bourbon miał jakieś zatargi z Hanzą. E, z, z zrzeszeniem kupców.
Убрать оружие!
Czyli jego los pewnie nie był za ciekawy.
Выйти на свет! Медленно! Будь я проклят!
Okej.
Это ж Бурбон!
Nie zapomnij zdjąć maski.
А ну-ка обыщите их.
Dobra, wiem, że teraz zepsuję, moi drodzy, ale muszę zobaczyć w takim razie, jak się zdejmuje maskę. Mhm, nie to. Sterowanie, ekwipunek, zaraz zobaczymy. Eee, maska przeciwgazowa G, dobra.
Пытаешься протащить на сей раз? И что с тобой за пацан?
Okej, dobra, czyli gra ją ściągnęła za nas. Dobra.
Может, все так утрясем?
Конечно, пойдем поболтаем. А вы присматривайте за этим.
O, no dobra, teraz to już naprawdę się popisałem. Dobra. Jak tam chłopaki? Spokój?
Не двигайся!
Ja? No dobra, nie...
Стоять! Я с тобой разговариваю!
No dobra, nie ruszam się. Poczytam sobie notatki tak w międzyczasie. Ehm, zapomniany tunel, nie zabraliśmy dwóch. No dobra, pominęliśmy jakieś notatki niechcący. Czyli będziemy musieli trochę więcej poszperać. Nie ma szans, bym mógł dotrzeć aż tutaj bez Bourbona. Dokładnie tak. Wszędzie czuję się jak w domu i wszystkich zna. Tak jak przypuszczałem, miejscowi mieli z nim jakieś zatargi, ale chyba Bourbon już to załatwił. I nic dziwnego, bo Prospekt Mira należy do Hanzy, Związku Handlowego Stacji Linii Okrężnej, najbogatszego z państw metra. Tak jest, dokładnie tak. Hanza chyba regularnie rozszerzała swoje wpływy. Dla członków Hanzy najważniejszą rzeczą jest zysk, ponieważ ich dobrobyt zależy od handlu z innymi państwami i ze stacjami niezależnymi. Być może Bourbon nadszarpnął kiedyś ich zaufanie, a teraz obiecał im to wynagrodzić z nawiązką. Trzeba tylko pamiętać o powiedzeniu, o powiedzeniu lepiej zadłużyć się u samego diabła niż u Hanzy. Nie zawsze, nie będzie mu łatwo ich spłacić. Dobra, czyli już wiemy, że z Hanzą lepiej nie zadzierać i na pewno nie, nie brać pożyczek od nich. Markiet. No dobra, tak długo będę czekał?
Все нормально. Эти двое могут проходить.
Добро пожаловать на проспект Мира.
Okej, Prospekt Mira.
Давай, давай, шевели булками, или ты хочешь остаться с этими красавцами?
No dobra.
Э, следи за языком.
Ja tu swój chłop jestem, ja tu nikogo nie chcę.
Мля, мы вляпались по самые помидоры.
Ja tu z nikim nie zadzieram.
На этих перцев с дрезины у меня ЛВ точно нет. Если они нам отработать дадут, ну там типа дерьмо разгребать, будем считать, что повезло.
No, to ty, Bourbon, z nimi zadzierałeś, nie ja.
Ну, на Гарзу нам пути нет, но зато... Слышишь, держи патроны, пойди купи пару фильтров противогазов. Есть одна мыслишка.
No okej, filtry, chyba do kawy.
Я пойду перетру кое с кем. Встретимся в баре, или я сам тебя позже отыщу.
No dobra.
Ну, давай, минут пять у тебя в общем есть.
Pięć minut, pięć minut. Dobra, musimy znaleźć jakiegoś kupca. Gdzieś tutaj nie ma... Uuu. No dobra. To chyba są jakieś lokalne... Lokalne drabiki? Nie. Ten na pewno nie. Dobra, co my tutaj mamy? Hmm, wagon, niczym polski Wars. Albo Intercity. Bardzo wygodne. Dobra, zabierzmy sobie to. No dobra. To by było na tyle, jeżeli chodzi o sam przedsionek stacji, a zobaczmy, co się kryje dalej. Eee, gdzie może być kupiec? Gdzie może być kupiec? Już chyba coś widzę.
Это Москва.
Eee, co ty tutaj masz?
Говорит Москва. Станция метро Проспект Мира.
Stanowisko ogniowe. Czyżbyś ty był jakimś e, kupcem?
Не надо меня домогаться, я не такой.
Chyba nie.
Отвали.
Naczelnik? Nie jestem pewny, ale to chyba też biuro naczelnika.
Может, самогончику наверх?
Dobra, tu mamy bar. A tutaj mamy market. Dobra. Będziemy mogli sobie pokupować różnego rodzaju rzeczy. Filtry. Muszę pamiętać o filtrach. Nawet są wózki, no proszę. Całkiem jak w cywilizowanym świecie. Halo? Hmm. Dobra, teraz znajdźmy broń. Eee, nie, ty sprzedajesz instrumenty. Ty sprzedajesz wiadra? A, jakieś naczynka. Naczynka, narzędzia, tego typu rzeczy. Ty sprzedajesz świnki, to nam nie jest potrzebne w tym momencie. My potrzebujemy broni, my potrzebujemy czegoś i filtrów. Czegoś... E... O właśnie, dokładnie tak. A tutaj mamy kantor. Dobra, kantoru na razie nie będziemy używać. Filtry, filtry, filtry. Ty masz filtry, dwadzieścia. dwadzieścia nabojów za jeden filtr, tak? Okej, niech i tak będzie. Na pewno sobie...
Вот эту штуку очень рекомендую.
Dobra. A weźmiemy jeszcze jedną apteczkę i, i, i.
Через день бывает, кто-нибудь наслушается про то, какой это замечательный туннель, пойдет в него один, и все.
Dobra. dwadzieścia minut. Na dwadzieścia minut nam starczy filtrów. Mam nadzieję, że to starczy. Co on jeszcze sprzedaje? Tutaj mamy jakieś za... e, wybuchowe granaty.
Видел бы ты его в действии.
No proszę.
Щи разносит.
Granat zapalający. No właśnie, tak.
Лучшее лекарство от головной боли.
Dobra, weźmy sobie parę. Chociaż do tej pory nie użyłem żadnego. Okej. Dobra, tu jesteśmy wyposażeni.
Отличный курс.
Jeszcze może tutaj skoczymy, zobaczymy. Na co możemy to wymienić? Sobaka.
Отличное оружие, не пожалеешь.
Tichar, broń pneumatyczna domowej roboty zaskakująco cicha i celna, przepompowywanie zbiornika zwiększa moc, ale dodatkowe ciśnienie szybko ulatuje.
Для тебя берег. Пользоваться просто. Берешь и стреляешь.
No właśnie, tylko że to jest na stalowe kulki, jeżeli się nie mylę, ale i tak już nie mamy pieniędzy, kurczę.
Бери, их совсем немного осталось.
No, mam nadzieję, że znajdziemy gdzieś po drodze jeszcze. Ewentualnie coś sprzedamy. Myślę, że rewolwer moglibyśmy sprzedać, wiecie? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale...
Для тебя берег. Пользоваться просто. Берешь и стреляешь.
Ciekawe, ile za niego dostaniemy. Za dwadzieścia nabojów, ale wtedy będziemy mogli kupić tą broń pneumatyczną. Tylko czy to jest dobry pomysł? Wiecie, nie mam pojęcia, ciężko mi tutaj powiedzieć. Ubojnik.
Отличное оружие, не пожалеешь.
Na pewno, na pewno ubojnik będzie lepszy niż ta strzelba, którą teraz mamy. Zaraz zobaczymy. Ile ona kosztuje w ogóle? Oj, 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 gdzie to jest? To jest ubojnik. siedemdziesiąt.
Бери, их совсем немного осталось.
Dobra, mamy do wyboru albo strzelbę, albo broń pneumatyczną. Jak myślicie, co by mogło być lepsze?
Для тебя берег. Пользоваться просто.
Ja bym obstawiał tak na logikę, na strzelbę, chociaż z drugiej strony...
Берешь и стреляешь.
Hmm. Czy wymienić dublet za ubojnik? Koszt w nabojach po wymianie czterdzieści pięć. Dobra, wiecie co? Zaryzykuję. Zaryzykuję. Niech i tak będzie.
По рукам.
Czy możemy to jeszcze dostosować? Pewnie nie, bo to już byłoby za drogo. Okej. Na więcej raczej nic nie możemy sobie pozwolić. Nie. Wskaźnik laserowy. Mhm. Za piętnaście... Za piętnaście pocisków. Dobra, na razie zostaniemy przy tym, co mamy. Myślę, że więcej nie będziemy ani kupować, ani sprzedawać nic. Mam nadzieję, że to się nie odbije.
Co my tutaj mamy? Co to jest? Resetuj, zawody, zawody, zawody. Co to jest za dziwna rzecz? Może właśnie niepotrzebnie straciłem pieniądze? Okej, ta strzelnica jest, dobra. Eee... Okej, dobra, mamy chwilę czasu, to sobie postrzelamy, czemu by nie? Chociaż i tak uważam, że to zmarnowane pieniądze w tym momencie są. No dobra, pokaż się, tarczo. Dobra, przeładujmy póki możemy. Jedziemy dalej. O, cholera, chyba nie ustrzelimy ostatniej tarczy. O, dało radę. Mam perfidny zwyczaj przeładowywania, naprawdę. To będzie zdecydowanie lepsze. Ale strasznie słaba jest ta broń. I niestety nie zdobędziemy wszystkich tarcz. A może, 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 może się uda? Może się uda. Nie, chyba jednak nie. Ech, dobra. Może to i lepiej. Swoją drogą ciekaw jestem, czy tutaj można coś wygrać, bo... Dobra. Niech to będzie. Zakończy, zakończymy to. I na tym też zakończymy odcinek. A w sumie nawet nie zamierzałem tutaj strzelać. No ale tak jakoś wyszło. Dobra, dobra. Mogę stąd wyjść? Mogę stąd wyjść? To jest chyba nasza nagroda, co? Poważnie? Dobra, czy ja mogę stąd wyjść? Aha. A, wiecie co? Dobra. To była jedna wielka pomyłka, tak, wiem. Nic nawet nie dostaliśmy. Dobra, moi drodzy, wiecie co? Ja myślę, że na tym zakończę to po prostu. Tak, jedna wielka pomyłka. Straciliśmy pociski, straciliśmy pieniądze. Ech, to było po prostu złe. Dobra, ja się załamałem i w tym momencie kończę ten odcinek, także trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.